Czy osoba ukochana tęskni? Pokażcie, kochane karty Tarota, czy osoba ukochana tęskni? Pokażcie, kochane karty Tarota, czy osoba ukochana tęskni? Czy osoba ukochana tęskni? Czy osoba ukochana tęskni? Pokażcie, kochane karty. Czy osoba ukochana tęskni? Pokażcie, kochane karty. Czy osoba ukochana tęskni? Pokażcie, kochane karty. Czy osoba ukochana tęskni? O tak. Słuchajcie, no osoba tutaj zablokowana, smutna, jakieś ma tutaj straszne blokady lub może zablokowana jest tutaj w dosłownym tego słowa znaczeniu na WhatsAppie czy na gdzieś tam na telefonie. No ta osoba czuje się jak w klatce, kryzy, kryzys ma, przechodzi, lęki, blokady. Bardzo złe tutaj ma negatywne myśli. Po prostu też się powstrzymuje od działania, jakby zaprzecza swoim potrzebom w tej chwili. Patrzy jakby, patrzy jakby w inną stronę, tak? Jakby chce zaprzeczyć tym wszystkim problemom, ale ma straszne lęki i jakby zamyka też oczy przed tymi wszystkimi problemami, które między Wami są, niewątpliwie, tak? No, na pewno jest to osoba mm, emocjonalna, zakochana. Mamy króla kielichów, czyli mm, no, chciałaby pokazać Wam swoje uczucia miłosne, chciałaby porozmawiać, nie wiem, przeżyć znowu romantyczne chwile z Wami. Chciałaby mm, wykazać się jako pomocna, romantyczna, tkliwa, delikatna, sympatyczna, pełna zaufania, uczuciowa osoba, ale jest jakaś zablokowana, tak, w tej chwili. Sześć monet, czyli jakby ta osoba potrzebuje tutaj, byście inwestowali razem w tą relację, by była harmonia, by była, by był balans. Jeśli macie jakieś konflikty, to chciałaby ta osoba tutaj pokonać te konflikty. Pięć monet, czyli osoba jakby odczuwa tu nędzę, nie wiem, deficyt, czy finansowy, czy emocjonalny, czy brak, tak, brak, jeśli chodzi, nie wiem, o uczucia, emocje, może brak wasz.
No, być może również tu finanse, ponieważ mamy sześć monet i pięć monet, czyli deficyt finansowy, brak finansowy, kryzys. Czuje się też ta osoba emocjonalnie niekochana. Niekochana, nie wiem, czuje jakiś, jakiś brak cały czas, nie wiem, w każdym aspekcie to może być brak, tak, czy, czy finansowy, czy uczuciowy, emocjonalny. Czuje lęki, że Was straciła, kryzys i jakby boi się, że nie jest kochana przez Was, czuje się porzucona jakby, tak, samotna. Cztery kielichy mówią o emocjach, o smutku, ogromnym smutku, o tym, że coś się skończyło, ta osoba czuje się zawiedziona, jakaś taka załamana, zgaszona, też y, obrażona, nie ma chęci na nic, nie ma chęci do działania, jakby zamyka się również przed jakimś działaniem, czy przed pogodzeniem się, jeśli macie kryzys, kłótnie, czy jakieś spory. Czuje jakby tutaj ona mm, znudzenie, nie widzi tu następnej szansy. Jakby wszystko zamknęło się, skończyło. Nie widzi nawet tej szansy, która tutaj jest jakby podsuwana mu, tak, pod sam nos. Nie widzi tej szansy. Nie widzi tej szansy, że jeszcze być może by się mogło udać, tak? Jakby zamyka się na tą szansę, ma pozycję taką zamkniętą. Jest to osoba, która nie ma w tej chwili już motywacji do działania. Jest po prostu, może za dużo się wydarzyło, że myśli w tej chwili negatywnie ta osoba. Ma takie uczucie niespełnienia, za, za, zawiedziona jest po prostu i jakby tutaj nie widzi następnej szansy, także przez to nawet może przegapi następną szansę, ponieważ tak negatywnie myśli. Nie interesuje się już dla tej nowej szansy jakby, tylko po prostu ma złe samopoczucie, tak? I jakby też może przegapić tą szansę. Jest to osoba sfrustrowana, która jest zła, zła na siebie, na cały świat, na to, że niewykorzystana jest ta szansa też. Jest pasywna w tej chwili i brak motywacji tej osoby do działania.
Także czy tęskni? Tak, myślę, że tęskni, rozpacza, rozmyśla, ponieważ mamy tu mm, króla kielichów, ale również jest tu pewne załamanie, lęk, frustracja i złe samopoczucie i negatywne myśli. Napiszcie mi w komentarzach, czy to się zgadza z Waszą sytuacją. Kochani, zapraszam Was na wróżby prywatne, osobiste, które są oczywiście dokładniejsze niż te tutaj na kanale kolektywne. Zapraszam serdecznie, napiszcie mi e-maila, ja powróżę Wam osobiście. Do usłyszenia już wkrótce.